Jest godzina dwudziesta trzecia. Zaczynamy magazyn Dzień po dniu. Małgorzata Kukuła, zapraszam. Rząd przeprasza za chaos i obiecuje wyrównania dla tych, którzy już stracili na Polskim Ładzie, ale dziur w nowym systemie podatkowym jest więcej. Rząd obiecuje pomoc informacyjną ze strony pracowników urzędów skarbowych, ale ci już alarmują, że również dla nich nowe przepisy są niejasne. Powstanie komisja do sprawy zbadania Pegasusa. Na razie w Senacie opozycja chce sprawdzić, jak była inwigilowana, ale senacka komisja to nie komisja sejmowa i nie ma uprawnień śledczych. O tę sejmową ciągle padają pytania. Losy małopolskiej kurator oświaty mogą się rozstrzygnąć w poniedziałek. Wtedy mają się odbyć rozmowy Ministerstwa Edukacji z wojewodą. Opozycja, ale i wielu polityków Prawa i Sprawiedliwości domagają się dymisji kurator po jej słowach o szczepieniach, bo nazwała je eksperymentem. A na horyzoncie jest fala Omikrona. Bilety kolejowe też będą droższe i to już za kilka dni. Drożeje prawie wszystko i to będzie nasza codzienność w tym roku. Polski Ład miał być lekarstwem, ale jest chaosem. Na niższe pensje i świadczenia już skarżą się nauczyciele, policjanci i emeryci. Rząd przeprasza i obiecuje wyrównania, ale dla wielu Polski Ład ciągle jest zagadką. O wysokości pensji przekonają się pod koniec stycznia. Michał Tracz. A Polski Ład okazuje się być tak skomplikowany, że przedstawiciele rządu zapowiedzieli dzisiaj na konferencji, że będzie można z pytaniami zadzwonić do Urzędu Skarbowego oraz że w związku z pytaniami urzędy skarbowe będą czynne dłużej. I niedługo po konferencji pojawił się list do premiera. I tak napisała, podpisała się potem przewodnicząca Międzyzakładowego Związku Zawodowego Związkowa Alternatywa. Temat skarbówki powróci. Od jutra będziemy o to pytać, ale będziemy też pytać w imieniu emerytów o sprawę dla nich ważną, o czternastą emeryturę, bo dzisiaj wieczorem w telewizji rządowej minister finansów Tadeusz Kościński, pytany, czy w tym roku będą utrzymane trzynaste i czternaste emerytury, odpowiedział tak. czternaste emerytury, czternastej emerytury nie będzie w tym roku. Ja jestem od polityki fiskalnej, to nie w naszej kompetencji, żeby decydować. O ile mi wiadomo, to czternastki w tym roku nie będzie. Tak powiedział minister finansów, a my przypomnijmy, że Jarosław Kaczyński obiecywał, że czternasta emerytura będzie już na stałe. I o to będziemy dopytywać w T V N dwadzieścia cztery. W Senacie powstanie komisja do zbadania sprawy Pegasusa. Domaga się tego opozycja, która chce sprawdzić okoliczności zakupu szpiegowskiego oprogramowania i inwigilacji w celach politycznych. Ale senacka komisja to nie komisja sejmowa i nie ma uprawnień śledczych. A na ile politycznie możliwe jest powołanie takiej komisji w Sejmie? O tym Katarzyna Kolenda-Zaleska.
A my będziemy teraz w Pakistanie, bo tam wydarzyła się tragedia. Co najmniej dwadzieścia dwie osoby zginęły uwięzione w swoich samochodach przez śnieg. Do tej tragedii doszło w pobliżu popularnego kurortu górskiego. I tak muzycznie kończymy dzisiaj magazyn Dzień po Dniu. Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia. Dobranoc.